No cześć, Strzelczyku. Misiaczki, robimy wasze czytanko listopadowe. Listopadzik. Zaraz się tu dowiemy, co robisz, Strzelczyku. Cóż czynicie? Już skarbeczki, już, już, już. Sekundka, sekundka. I będziemy lecieć. Robimy związki i singli oczywiście. I robimy też pracę. I co jest do osiągnięcia i co z każdym znakiem zodiaku. Misiaczki. Wasze związki najpierw, dobra? Najpierw związki. No lecimy, lecimy, nie tracimy czasu. Listopad. Powodem... Ha, oj, dwa powody, dobra, trzy powody sytuacji w związkach. Kurde, i nie wiem, która będzie wasza. Może być jakieś coś z dziećmi. Dzieci obciążają sytuację. Dzieci, dziecko, jakieś obciążenie związane z dziećmi i coś tu jest między wami nie tak z powodu dziecka lub dzieci. To jest raz. Dwa, niestety, inna osoba zainteresowała waszą osobę. Ja nie mówię, że tu jest romans. Może nie być, ale może być rozmowa z kimś innym. To się tak zaczyna od rozmowy. Może być tak, że ktoś patrzy w bok i interesujące. Jeszcze nic nie robi, ale zobaczył. No to mówię, zaczyna się od tego, że oczami coś widzimy. A w związku przyłazi do domu jest ciężko, jest energia ciężka, może jest nudno, są obowiązki, są dzieci, cholera wie co. No to jeżeli macie taką sytuację, bo przecież nie musicie mieć. Trzecia sprawa. Ktoś chce mieć lekki związek, przyjemny i może nie, że bez zobowiązań, może nie aż tak, ale bez ciężaru. Ciężar, ktoś jest obciążony, obciążony energią, stresem, coś go obciąża. O co to chodzi? Miśki, mamy wkurzoną kobietę i poważnego mężczyznę. Mężczyzna tak jakby był jakiś ustatkowany. No co, żonaty? Żonaty mężczyzna i wy? O co to chodzi? No jeżeli tak, to ja nie wiem.
Nie jechać. Rydwan odwrócony, nie jechać do niego, nie spotykać się z nim, nie robić nic z tą osobą, nie wychodzić w stronę tej drugiej osoby. To byłybyście wy jako utracona kochanka, a to byłby żonaty mężczyzna. Ale jeżeli wasz związek jest taki, że wy macie męża lub stałego partnera, to on jest pokazywany tak jakoś stabilnie, a wy jesteście pokazane jako wkurzony lub dziewczyny, trzeba się będzie na siebie troszeczkę popatrzeć w tym tygodniu. Chłopaki, no wy macie dosyć dojrzałą energię, baba wam suszy głowę. O, nie dupę, nie, głowę. Dziewczęta, patrzymy w lustereczko i to dosłownie i w przenośni. Dlaczego dosłownie? Miśki, wy się możecie obrazić, bo wy jesteście strzelczyki, wy macie dużo ognia, ale jeżeli gdzieś coś żeście tak troszeczkę oklapły, jeśli chodzi o wygląd, czy jeśli chodzi o dbanie o siebie, wziąć się za siebie. Listopad to jest taki miesiąc, kiedy jest i deszcz, albo tam może gdzieniegdzie śnieg, i zimno, i ciemno, i się nie chce, i dresik, i winko, i nie wiem, bigosik, i ciasto, placek, nie wiem, co wy tam macie. Ale to jest taki miesiąc, kiedy rzeczywiście może być tak, że się nie chce. I kobieta w tej relacji, ja teraz już mówię abstrahując od tego, że tam gdzieś jakiś mąż, jakaś żona i jakieś dziwne coś, bo to nie. No jest pokazane, że nie. Kobieta w tej relacji stałej jakiejś, którą być może macie, jest pokazana jako albo opadnięta z pasji, wypalona, albo nie myśli o tym, żeby jakoś koło siebie coś zrobić, żeby się jakoś poczuła fajniejsza, zadbać o siebie dziewczęta, żebyście się poczuły. No ja nie każę wam w szpilkach po domu chodzić. No puknijmy się w głowę, jakby chłop babie kazał w szpilkach po domu chodzić. No chyba, że lubicie. Tak jak na filmach, nie? Na tych wszystkich filmach te baby po domu w szpileczkach. Ja sobie myślę, kto chodzi po domu w szpilkach? Chyba by mnie trafiło w życiu. Normalnie. Wyrzuciłabym chłopa za drzwi, jakby mi kazał chodzić w szpilkach po domu. Dziewczyny, żarty żartami. Wy możecie mieć, wam, wiecie jak ja czasami mówię, że komuś opadnie, ale to wam może opaść w tym miesiącu. Mało, mniej pasji, mniej pożądania, mniej się wam chce nawet zadbać o siebie w sensie wyglądu, ale nawet seksu się wam może nie chcieć. No to z tym trzeba coś zrobić, bo tu chłopisko czeka zadowolone ze związku, tak jakby on taki konkretny był. Albo, abstrahując od tego, co już powiedziałam, bo to może jest nieprawda u was, dziewczyny, czegoś nie robicie. Facet by wymagał czegoś od was, on tutaj czegoś oczekuje, on jest taki konkretnie pokazany. To może być mąż, to może być partner. Zakładam, że to nie jest mąż innej baby, bo ja już powiedziałam na początku, co na ten temat tutaj jest pokazane. Zakładam, że to jest wasz facet. To wy czegoś nie robicie, nie, jakiegoś działania nie ma. Nie ma wystarczająco dużo ognia, albo się wam nie chce.
Albo, i tu może najłatwiej to będzie wam jakoś tu naprawić, będziecie się po prostu na chłopa wkurzać. On stoi jak ten dąb i się nie rusza i nic nie robi inaczej niż dawniej, a wy macie przez cały miesiąc jakiś PMS czy jakieś tam inne te, wiecie, hormonalne coś. Może nie, no to też żartobliwie mówię, no bo przecież to nie o to chodzi, ale wkurzenie, tak no, ogólnie powiedziawszy. Słuchajcie, <clears throat> nie jechać gdzieś, nie planować jakiejś podróży. Zastanowić się, czy oboje idziecie w tą samą stronę ze swoim partnerem, partnerką. Czy na pewno jest wam po drodze i czy ten cel jest taki sam. I czy nie jest tak, że jak on robi jeden krok do przodu, to wy robicie trzy do tyłu. A chłopaki, no też się nad tym zastanowić, czy chłopaki nie robią czegoś takiego. Bo albo idziemy do przodu i rzeczywiście coś planujemy, albo nie. No, żeby nie było tak, że chłop przyjdzie i się oświadczy, a wy, w sumie po co mi to, ja już to mam za sobą, co ja się tu będę drugi raz tam jakoś uwikływać, wikłać w małżeństwo. A może on bardzo by chciał, żebyście były jego żoną. No nie zmuszam was, ale pomyśleć, bo tu dziewczęta trochę robią dziwną robotę w tym miesiącu. Wiecie, jak zawsze zwalam na faceta, no to teraz zwalam na dziewczęta. Misiaczki. A co u singli? Odcinanie się od jakiejś przeszłości. Pójście naprzód, bardzo dynamicznie. Uhu. Miśki, to może nie być miesiąc, w którym wy poznacie nowego człowieka. Może nie być, ale na pewno ma szansę być to miesiąc, kiedy wy się w dwóch kartach odcinacie od jakiejś przeszłości. Niektórzy się nawet przeprowadzają, nawet do tego stopnia, że się przeprowadzacie. Ale takie totalne odcięcie. Nie, to tam już nie wracam, tam już nie idę. I bardzo dobrze, to jest bardzo dobra energia. Bardzo kategoryczna, bardzo zdecydowana. Odcinamy się, nie ma, nie wracamy już. No jeżeli wy nie czujecie, że się odcinacie, to możecie być pewni, że się od was odcina druga osoba. No chyba, że się odetniecie później jakoś w listopadzie. Rada, nowa miłość. Najpierw szacunek do samego siebie. Najpierw miłość, szacunek do samego siebie i nie bawić się w lowelastwo, a potem otworzyć się na nową miłość. Zasługujecie na miłość, ta karta mówi. To jest rada na listopad. Po tym, jak się odetniecie od dziabdziajstwa. No, misiaczki. Jakie fajne czytanko. No nie powiem, nie powiem. Bardzo, bardzo mi się to podobie. Dla Strzelczyka mojego kochanego. Skarbiaczki, praca.
Wiecie co? Nie wchodząc... Och, muszę ominąć temat, żeby... Bo ja nie mogę na ten temat gadać. Wy mnie prosicie, Ewa, zrób karty na to. Ja nie mogę. Ja chcę być spokojna, chcę być w tej mojej banieczce i chcę, żebyście wy byli ze mną w banieczce, a nie żebyśmy się, kurde, tutaj jakoś tak... Jak ktoś coś nie wie, to niech se poogląda jasnowidza jednego z drugim. No, oni wszystko wiedzą. I... Ajajajajaj, miśki! Sytuacja obecna ogólnoświatowa, która zazwyczaj wychodzi mi od kilku miesięcy w karcie diabła. Co kto chce o tym myśleć, niech se myśli. Ja nie będę tego tłumaczyć. U was jest teraz ta karta odwrócona. To jest tak, jakby albo sytuacja przestała wpływać na waszą pracę, albo wy nie pozwalacie jej wpływać, albo wy się uwalniacie w jakiś sposób od czegoś toksycznego. Nie musi być sytuacja ogólnoświatowa. Mogą być ludzie, a może praca była toksyczna, a może szefostwo było toksyczne, uwolnienie. Ale czemu się martwicie tym, że się uwalniacie? To jest pytanie. Chyba że się cały czas martwicie tym, że się chcecie uwolnić, a nie jest to takie proste. No zaraz zobaczymy, jaka jest rada. Czekajcie chwilę. Miśki, też ten świat jest pokazany. Kurka wodna, poczekać, aż się coś skończy. Brak pełni szczęścia i ataki z zewnątrz. Ataki z zewnątrz. Zaatakowanie przez coś z zewnątrz. Ogólnie mówię, bo wy możecie to różnie rozumieć. Ale brak pełni szczęścia w pracy spowodowany czymś z zewnątrz, jakimiś atakami z zewnątrz. Kochani, <clears throat> podczas gdy w tych związkach wychodziło całkiem ciekawie, w sensie, że coś się u was dzieje na pozytywnie, pomijając okazyjnego szczelczyka, który myśli, że gdzieś może będzie coś robił z kimś, kto ma już jakieś małżeństwo i rodzinę i to wygląda negatywnie. Pomijając to, no bo tu, no to nic wam to nie wymyśla dobrego. To jeśli chodzi o tą pracę, znaczy to w związkach dobrze, ale jeśli chodzi o pracę, to tak jakby to zmartwienie cały czas się jeszcze utrzymywało. Tak jakby was tak trochę te nerwy brały w tym miesiącu. Poczekać na zakończenie jakiejś sytuacji. Możliwe, że wy jej nie możecie sami zakończyć. Poczekać, aż się coś domknie na zawsze. To się w listopadzie może nie domknąć, ale ponieważ macie kartę toksyczności odwróconą, to możliwe, że to na was już tak nie będzie bardzo wpływać. To może się tak coś poluzować, że się poczujecie jacyś bardziej wolni, a jednocześnie sytuacja jeszcze się nam dziwna nie kończy. Ja nie wiem, co to będzie się działo na świecie w tym miesiącu, ale rzeczywiście jakieś małe zmartwionko tutaj macie. A czekajcie jeszcze chwilkę, zobaczmy, czy A właściwie nie, dobra, sorry miśki, wiecie co chciałam sprawdzić? Chciałam zrobić karty pod tytułem, a co najlepszego możecie osiągnąć, a przecież ja to mam i tak, i tak zrobić. Zakałapućkałam się, już robię, już robię, już, już, już. Nie będę dodawać do kart pracy, tylko już sobie teraz zrobię. Bo bardzo możliwe, że coś dobrego, takiego bardzo pozytywnego można w listopadzie, no, chciałam powiedzieć w lipcu, w listopadzie osiągnąć, więc już sobie na to popatrzymy. Co jest do osiągnięcia w listopadzie? Pieniądze, podwyżka albo wymiana jakaś. Inwestujecie w coś i się wam zwraca. Bardzo dobra. No w końcu. W końcu, w końcu. Karta, która mi się odwróciła przed chwilą. No, bujanie w obłokach i intuicja, ale to może intuicja. Będziecie po prostu korzystać z intuicji, to bardzo dobrze. Kochani, karta, która mi się odwróciła, karta braku powrotu do lowelastwa. To ci, którzy się odcinają i ci, którzy ewentualnie mieliby gdzieś osobę, która was zwodzi, a już ma swoją rodzinę, więc nie. I nie tracimy czasu. Wymiana. Inwestujecie w coś, zwraca się wam. Wkładacie pracę, przychodzą pieniądze. Czekaliście na pieniądze, przychodzą pieniądze, zwroty długów i tak dalej, i tak dalej. Lub inwestowanie w związek. Coś, nad czymś pracujemy. My coś wkładamy do tego związku, druga strona też. Zwraca się nam, opłacalne coś. Dobra, fajna wymiana w tym miesiącu. Nie tracimy dłużej czasu na głupoty w tym miesiącu. W tym miesiącu strzelec zrobi tak i się odetnie od wszystkiego, co jest głupotą i na co nie trzeba tracić czasu. W pracy to wyjście z toksyczności. Prawdopodobnie, nawet jeśli sytuacja się jeszcze nie zakończy dziwna u was w pracy, to wy pokazujecie, ale czemu mnie to aż tak dotyka? Może ja się nie będę tym już aż tak przejmować. Trochę się przejmujecie, ale macie szansę wyjść z tej toksycznej energii. Być może na to tracili niektórzy czas, a być może na jakieś dziwne związki i lowelastwo. No więc koniec. Kochani, to jest ważna karta, bo to jest karta, to jest to, co powiedziałam na samym początku, jak mówiłam o singlach, żeby skupić się na sobie, <clears throat> na swoim poczuciu własnej wartości i na szacunku do samego siebie i nie pozwolić sobie, żeby inni was źle traktowali. Więc ta karta, to tym się musicie zająć. To jest takie jakieś wewnętrzne poczucie takiej no, szacunku, o Jezu, nie respektu, szacunku i miłości do samego siebie i gotowości na jakąś miłość. Niektórzy zdadzą sobie sprawę z tego, że jeszcze muszą to trochę podreperować, to wewnętrzne jakieś tam poczucie, że zasługujemy na miłość. Inni będą się już na miłość otwierać w tym miesiącu i nie marnować czasu na lowelastwo. No.
Wy z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie osobę spod znaku barana, oj, w listopadzie to wygląda kiepsko, tak jakby nie było przyszłości dla tego związku. Być może tylko w listopadzie nie widzicie tego, tej przyszłości, ale kochani, przyjrzyjcie się temu związkowi, bo może być tak, że to jest tylko pesymizm. No może. Ale żeby to nie było tak, że to po prostu nie ma sensu. Przyjrzeć się związkowi z baranem. Kochani, byk. Tu jest jakaś rozpacz pokazana. Żałowanie czegoś, co się zrobiło. Ale to może pod to można podciągnąć całą masę rzeczy. Rozstaliście się, zdradziliście się, ktoś kogoś skrzywdził, nie możemy wybaczyć. Myślimy o tym cały czas, nie możemy wyjść z tej energii. Ale to może być też ktoś, kto przeprasza, bo się czuje winny. Może być. Jakby nie było, w listopadzie nie ma jeszcze wybaczenia. No to wy możecie zrobić, żeby było. Na razie jest pokazane, że ktoś komuś nie może wybaczyć lub ktoś nie może się uwolnić od jakiejś przeszłości. Nawet nowy chłop przychodzi albo nowa kobieta do was i ma kogoś z przeszłości i się nie uwalnia, a do was przyłazi, a cały czas myśli o byłej lub o byłym. No to przyjrzeć się temu. Bliźnięta. Tu jest pokazane, że to z was, które jest kobietą, nie podejmuje decyzji ważnej dla waszego związku. Nie może podjąć jakiejś ważnej decyzji. Albo jest jakaś inna kobieta. Nie wy, ale jeżeli jesteście facetem, to nie wasza kobieta, tylko ktoś inny. Była, obecna żona, być może, teściowa, matka, nie wiem. Koleżanka. Cholera wie. Ale powiem wam tak, jeżeli wiecie, kto to jest ta kobieta, ona wam źle życzy, waszemu związkowi. Zastanowić się, co by tu zrobić, żeby ona nie miała, żeby te jej macki tam nie sięgały do was. Albo wy musicie podjąć jakąś decyzję, postawić sprawę na ostrzu noża. Kochani, rak. Samotność, poczucie samotności. Ale co, w związku poczucie samotności? Czy jedno bez drugiego się czuje samotne? Najgorsze jest to, że w tym wszystkim, w tych emocjach, tego poczucia osamotnienia, czy razem, czy osobno, ale poczucie osamotnienia, ktoś dalej nie widzi swoich własnych błędów. Może zwalać wszystko na drugą stronę, a swoich własnych wad nie widzi. Nie wiem kto. Jedno z was albo oboje. Kochani, lew. Uła, nie wiem. Oj, nie wiem. Wiecie co, bo wieża to może oznaczać całą masę różnych rzeczy. Powiem wam tak.
Chodziło mi o to, że coś się wydarzy. No ale wiecie, co się może wydarzyć? Możecie zajść w ciążę. I też wieża. Wow, o kurde, nieplanowane. Albo nagle ktoś przyjdzie do was i wam zrobi bałagan w życiu, bo się zakochacie i nie wiadomo co. To z tych bardziej pozytywnych rzeczy. Ale co, jeżeli ta wieża to jest to, że budowaliście na piasku jakiś zameczek, który się po prostu przyjdzie fala i się rozwali. No może być. A co jeżeli ktoś na przykład odedrze się, jak to się mówi? Dobra, nie wiem jak to powiedzieć, że zostanie odarty ze złudzeń i nagle otworzy oczy i zobaczy, że ten związek nie jest dla niego. Wieża to jest coś takiego, co wami potrząśnie. To może być pozytywne, ale to będzie oznaczało zmianę w waszym życiu. Panna. Brak oferty. Być może ze strony panny, być może wy ich nie chcecie, ale no to po co byście ich słuchali w takim razie? Jedno z was nie chce lub nie ma oferty w ogóle, nie przyjdzie. A jeżeli jest razem z wami cały czas ta osoba w jakiejś relacji, płytkość uczuć, manipulacja uczuciowa, niedojrzałość, nie daj Boże, lovelaso podobne toto, takie, które gdzieś łazi do was, wam coś mówi, kocham cię, och, masz piękne oczka, i łazi jeszcze do kogoś innego, mówi to samo. Płytkość, manipulacja, niestabilność emocjonalna, niedojrzałość lub po prostu brak oferty. Po prostu. No. Waga. Uuu. Strzelczyki. Znacie wagę jakąś? Miśki, przyznajcie się w komentarzach, jak znacie wagę. Wow. No przynajmniej dla części z was, no bo pewnie jest gdzieś ktoś, kto jest wagą, kto jest strzelczykiem, ma wagę, a nie ma wielkiej miłości. No ale dla jakiejś części z was jest przepowiedziana na listopad wielka miłość. Może poznacie nową osobę i to będzie waga i was połączy wielka miłość. To takie tnie dusze wręcz. Wow. Szkorpion, szkorpion, skorpion. Może być gorzej w listopadzie wam. Może na wasz związek wpływać negatywnie sytuacja światowa. Los was rozdzieli. Jesteście w innych miastach, w innych krajach, nagle wam coś pozamykają, nie możecie się spotkać. Przykład podałam. To jest też karta negatywnej karmy. Coś się może między wami rozgrywać karmicznego, co będzie trudne do ogarnięcia. Oraz jest to też karta, która mówi o tym, że jeżeli byście chcieli coś naprawiać, budować, czy jakoś na nowo coś zaczynać ze Skorpionem, to to może nie być dobry czas, żeby to robić, bo jest pech. A jak jest pech i negatywna energia, to może należy przeczekać. Zastanowić się, misiaczki. Dwa strzelczyki teraz. Dwa strzelczyki.
Podejrzliwość. To może być też przekaz dla strzelca ogólnie. Podejrzliwość. Ktoś kogoś śledzi, podejrzewa. Ktoś komuś nie ufa i ma negatywne jakieś myśli na temat drugiej osoby. Pytanie tylko, czy uzasadnione. Kochani, Szczelczyk to był. Czekajcie chwilę. Koziorożec. Ktoś tu cierpi lub płacze, więc albo ktoś roztrząsa jakąś przeszłość, czy między wami jest ta przeszłość, czy jedno z was ma przeszłość z inną osobą, ale ona cały czas żyje własnym życiem, ta przeszłość jest niepuszczona. Albo ktoś żałuje jakiejś przeszłości, być może ma wyrzuty sumienia, może przyjdzie przepraszać. W listopadzie może być trudno o pełne wybaczenie, a no należałoby się nad tym zastanowić. Wodnik. Albo macie problemy z dziećmi, nie muszą być wasze wspólne, ale jakiś problem z dziećmi. Albo brak powrotu, jeżeli nie jesteście razem, nie wraca ta osoba do was. Nawet trudno przyjaciółmi zostać. A jeżeli jesteście razem i nie chodzi o problemy z dziećmi, to kochani, wchodzicie w taki niestety okres, kiedy jedno z was lub oboje pamięta już tylko złe rzeczy z przeszłości między wami, a zapomina o tym, co było dobre. To też już jest taki początek, początek jak początek, no ale takie to troszeczkę kryzysowe może być. Przyjrzyjcie się temu, o co to może chodzić, kochani. Rybeńki. Wyjście z klatki. Uwolnienie. Uwolnić się można na przykład z innego związku po to, żebyście wy byli razem, albo wy się uwolnicie od siebie. Czekajcie, bo nie mogę mówić. Uwolnienie się od siebie, kochani, albo uwolnienie od negatywnej przeszłości wspólnej. To wtedy nie musiałoby oznaczać rozstania koniecznie, ale uwolnienie. Zobaczenie wyjścia z sytuacji. O, właśnie, zobaczenie wyjścia z sytuacji z rybami. I na koniec pasja. Miśki, szczelczyki, wy se przypomnijcie, co wam powiedziałam na samym początku dla związkowców. Pamiętacie ta królowa buław, czyli wy, odwrócona do góry nogami i zakładałam, że to nie, już powiedziałam o tej kochance i o czyimś mężu, to w ogóle nie na to wchodzimy. Tylko zakładałam, że wy macie związek stały i że wy, w was coś, za mało działania, za mało pasji, za mało chęci może do jakiegoś seksiku czy coś. Kochani, ta pasja to jest coś, co będzie ważne w listopadzie. Albo trzeba to odnaleźć z powrotem, albo się to pojawi jakoś w waszym życiu.
Pasja. Pozwól, aby twoje serce i dusza śpiewały radością. No misiaczki, do seksików już. Proszę wyłączyć ten komputerek, co tam macie i biegać tam do swojego, czy to mężusia, czy to jakiegoś innego związkowca. Ci, którzy mają związek. No, a reszta się odcina od dziwnych rzeczy i czeka na nową miłość. Misiaczki, tyle. Robię następne znaki, a dla Was buziaczki, pozdrowionka. No i pamiętajcie o subach, komentarzach i lajkach, jeżeli Wam się to do czegoś przydaje. I na razie pa, pa, kochani.